Cześć i siemano, z strony Oliwier, teraz w czwartym dniu daily na kanale. Dzisiaj mam dla was świąteczne przejście za darmo, widzowie, więc jeśli chcecie więcej tego typu odcinków na kanale, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Widzowie, jeśli ktoś nie ma programu After Effects, to przejście w opisie jest bez niku oraz jeśli ktoś chce, to mogę mu edytować to przejście, piszcie to na tego Discorda, widzowie. I co? Zapraszam wszystkich do oglądania filmu. Okej, widzowie, jesteśmy przy komputerze. Mamy otworzony projekt z After Effectsa i co, widzowie? Mamy tutaj przejście. I widzowie, jak edytować teraz nick na tym przejściu? Albo go wyłączyć. Wyłączyć i klikamy sobie tutaj i mamy bez przejścia, ale po co bez przejścia, bez przejścia za darmo. Wchodzimy sobie, widzowie, w to, klikamy dwukrotnie myszką i mamy tutaj takie dwie warstwy. Klikamy sobie dwa razy na nick i na przykład sobie dajemy Oli i Wier i sobie na przykład zaznaczam no, dotąd i sobie daję na przykład niebieski, tak jak było wcześniej. I wchodzę potem w przejście i mamy edytowane przejście, widzowie. Trudne, proste, ale tak jak mówiłem wstępie, jeśli ktoś nie ma programu typu After Effects, edytuję przejście za darmo. Wystarczy napisać na tego Discorda i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, widzowie. Widzimy się w następnych filmach na tym kanale. I co? Siemano!